Zaczynamy w Poznaniu, gdzie wyłonimy pierwszych uczestników wielkiego finału w walce o puchar. Sędziami w tym regionie będą
Tomasz Proc, urodziłem się w Warszawie i tam też kończyłem szkołę gastronomiczną. Po skończeniu szkoły pracowałem w wielu warszawskich restauracjach, gdzie nabierałem szlifu, a już w życiu dorosłym prowadzę restaurację Picaro pod strzechą. W gotowaniu największą radość sprawia mi zadowolenie gościa. To jest coś, po co się pracuje.
Dawid Łagowski, szef kuchni restauracji The Time oraz Ilon Hotel Poznań. Największą radość w gotowaniu sprawia mi radość moich gości, ale przede wszystkim, że mogę ich karmić. Po prostu lubię to robić. Na każdym konkursie najważniejszy jest smak, ale też czystość pracy i samo ułożenie talerza. Czekam na techniki, jakie młodzi ludzie teraz użyją, bo przecież to zalążek przyszłości naszej gastronomii.
Poznań, czwarta edycja eliminacji bitwy na drobiowe smaki i 12 drużyn, które zmierzą się w dzisiejszym boju. Oto dzisiejsi zawodnicy.
Zieliński Błażej.
Oświęcimski Dawid. Zespół Szkół Gastronomicznych imienia Febronii Gajewskiej-Karamać w Gorzowie Wielkopolskim.
Liliana Czyż.
Tomasz Kurtę.
Zespół Szkół i Placówek Kształcenia Zawodowego w Zielonej Górze.
Wiktoria Bilik.
Emilia Bartosik.
Zespół Szkół Rolniczych w Kamieniu Małym.
Daniela Kotwicka.
Krystian Warmbier, Bydgoski Zakład Doskonalenia Zawodowego.
Karol Bilski.
Wiktoria Szymatowicz. Zespół Szkół Agrotechnicznych w Słupsku.
Zuzanna Gierlich.
Ner Bieleń.
Pierwszy Zespół Szkół imienia Stanisława Staszica we Wschowie.
Nikola Nierewińska.
Natalia Nalaskowska.
Zespół Szkół w Gronowie.
Wiktor Wik. Szymon Florczyk. Zespół Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego im. Zesłańców Sybirów w Bobowicku.
Maja Zamińska.
Monika Wośniak. Zespół Szkół nr 2 w Kwidzynie.
Katarzyna Basińska.
Julia Zielonka. Zespół Szkół Ponadpodstawowych w Sławie.
Krystian Paciorek.
Rytlewski Gracjan.
Bydgoski Zakład Doskonalenia Zawodowego.
Weronika Kopała.
Jagoda Jankowska.
Zespół Szkół Gastronomicznych imienia Febronii Gajewskiej-Karamać w Gorzowie Wielkopolskim.
Ladies and gentlemen, here we go! Moi drodzy, zaczynamy zabawę. Macie 2 godziny czasu. Bawcie się dobrze. Moi drodzy, czas start!
Cześć panowie, jak po przystawce?
Jesteśmy zadowoleni, oczekiwania były duże i myślę, że wykonaliśmy to wzorowo.
A co przygotujecie nam teraz na pierwsze danie? Na główne danie, przepraszam.
Są to trybowane pałki z kurczaka, Właśnie smażą się we fryturze.
Tak?
Do tego sos na pozostałościach, kościach z dolnej Oczywiście.
Super, czyli zero waste, nic nie marnujemy.
Do tego będą buraczki przesmażane na maśle
No tak po polsku klasycznie.
Z musztardą francuską. Tutaj mamy puree z marchwi, klasycznie masło, trochę cukru, soli. Do sosu mamy również musztardę francuską, ale z sosem balsamicznym, żeby podkręcić kwaśność.
Do tego jeszcze mamy zblanszowane małe krążki kapusty włoskiej. Użyliśmy kapusty włoskiej z tego powodu, że już jest no w sumie zimna pora.
Zblanszowanie, ale na frytę nic. Tylko tak.
na frytę nic, Po prostu zblanszowane.
Okay. Dobra. Marchewka do dania głównego.
Marchewka będzie posmażona z masłem i solą.
Pamiętajcie tylko, żeby warzywa były chrupkie.
Słuchajcie, przypomnijcie nam, co przygotowaliście dla nas na przystawkę.
Przygotowaliśmy terrine z delikatną osłoną brzoskwiniowo-cytrusowo-imbirową, z majonezem pistacjowo-bazyliowym oraz krakersem gryczanym i śliwką suszoną delikatnie podsmażoną na maśle.
Super. A co będzie na danie główne?
A danie główne będzie Wellington z kurczaka w polskiej wersji, czyli będzie on z kapustą kiszoną, jak i również z grzybami.
O, super.
I owinięty będzie naleśnikiem szpinakowym I ciastem francuskim.
i ciastem. Dziewczyny, co robicie teraz?
Sos holenderski.
Co jest waszą kwasowością w tym sosie?
Cytryna.
Do czego to będzie?
Do rolady z brokuła.
Czyli roladę faszerujecie brokułem, tak? Dobrze się domyślam?
Tak. I masłem czosnkowym. Na przystawkę były pierogi meksykańskie z ciasta francuskiego z sosem cytrynowo-śmietanowym.
Co było na przystawkę?
Krokiety z szarpanym kurczakiem teriyaki.
Krokiety z szarpanym. Kula mocy.
Dokładnie.
Kula mocy, to prawda?
A na danie główne co przygotujecie?
Dewolaj i puree z
Z puree ziemniaczanym oraz z warzywami smażonymi, pieczonymi.
Klasycznie, dewolaj.
Z masłem oczywiście dewolaj.
Ten aksamitny sos do czego?
Do rolady.
A z czego ta roladka?
No z kurczaka.
Z kurczaka, ale z jakiej części?
No będzie owinięta udkiem, a w środku będzie zmielone mięso.
Również z kurczaka.
Tak, wszystko z kurczaka.
A dodatek do tego?
Dodatek tego jest surówka, ala surówka z marchewki, z orzechami.
A co przygotowaliście nam na przystawkę? Ja pamiętam, jako jedyni przygotowaliście pierogi drożdżowe z czym?
Z sosem z buraka oraz z farszem z piersi z kurczaka, papryką, cebulą.
Słuchajcie, widzę tutaj sakiewki z kurczaka, widzę, że je będziesz bastowała, czyli polewała gorącym tłuszczem.
Tak
A koleżanka co przygotowuje?
Przygotowuję pire z kalafiora.
A powiedzcie mi, co przygotowałyście na przystawkę?
Na przystawkę były pierożki w ala cieście francuskim z
Nadzieniem z kurczaka i papryki oraz cebuli i czosnku.
Co tu się będzie działo? Widzę jakiś bulionik, czy to jest baza do sosu?
Bulionik.
Bulionik, do czego?
Później dodaję trochę tego do kapusty, trochę tego.
Do kapusty.
Tak.
Co będzie na przystawkę?
Omleciki z piersią i z warzywami i z serem i z sosem orzeźwiającym z pietruszki.
O, super. Z pietruszki.
Tak.
To będzie orzeźwiająco.
Będzie zdrowo, to co lubię.
Na danie główne, co przygotujecie?
Udko z kurczaka, w środku będą orzeszki z serkiem, owijam idzie do piekarnika. Do tego będzie ziemniak fondant i kapusta z cebulą lekko posmażona i będzie trochę tego wywaru.
Opowiadajcie, co robicie? Jaka przystawka?
Polędwiczki smażone na głębokim oleju w panierce z czarnego sezamu z sosem mango, takim na ostro.
Uważajcie te papryczki, bo przywieźliście jedne z bardziej ostrych, widzę.
Wiem.
Na danie główne, co dla nas przygotujecie?
Taką azjatycką symfonię, kurczak smażony w takiej panierce, kurczak pójdzie do lodówki i potem do tego dodamy sos, który się składa z jeszcze jednego sosu hoisin i potem to wszystko obtoczymy w tym sosie.
Oho, ho, ho, ho.
I do tego jeszcze ryż jaśminowy.
Widzę dużo Azji na stole, czyli będzie coś po azjatycku.
Tak.
Przystawka to?
Sajgonki.
Sajgonki, a trafiłem. A co na danie główne?
Makaron.
Makaron z?
Kurczakiem.
A, to są najtrudniejsze, kurczak. Słuchajcie, to bitwa drobiowa, więc będzie kurczak. Smażysz czy gotujesz kurczaka?
Smażę.
Smażysz. I jakiś dodatek warzywny na pewno, czyli?
Brokuł,
Brokuł, kukurydza, papryka.
Cebula.
Pięknie. Oby było smacznie. Widziałem, że jako jedyna z nielicznych drużyn przygotowałyście, zamarynowałyście sobie kurczaka wcześniej. Co to jest za marynata?
Z ziołami i czosnek, właśnie tam różne zioła.
To będzie danie główne, rozumiem?
Tak.
A co będzie na przystawkę?
Na przystawkę będą pierożki drożdżowe, nadziewane...
Czy będą smażone, czy będą gotowane?
Będą pieczone.
Pieczone. Super. Pamiętajcie, że trochę tłuszczu, bo ten tłuszcz jest nośnikiem smaku, więc to będzie nam potrzebne.
Będą nadziewane właśnie piersią z kurczaka i jabłkiem i do tego cebulką.
O, proszę.
A gruszka gdzie idzie?
Bardzo interesujące.
A gruszka idzie do nóżek.
Dania głównego.
O Jezus, rewelacja. Panowie, z czym do nas przyjechaliście?
No mamy na przystawkę spinarolsy, tak nazwaliśmy swoją przystawkę.
Tak.
Są to, no tak jak nazwa mówi, po prostu rolady ze szpinakiem.
Dobra, ale spina rolls może być rolada ciasto, ale może być też rolada kurczak. Czyli w twoim przypadku z kurczakiem.
Jest z kurczakiem, jak najbardziej.
Czyli tak bardzo klasycznie.
A na danie główne?
Na danie główne mamy filet z kurczaka na aksamitnym risotto z pieczonymi warzywami.
Co tutaj robisz?
Sos beszamelowy.
O, na bazie szalotki i mąki.
Masła, mąki, mleka.
Super.
Jesteście jedyne, które wzięły skrzydełka.
Skrzydełka.
Dlaczego skrzydełka? Co z nich będzie?
Będą z nich krokiety faszerowane beszamelem w środku i podane z borówkami.
Super. A danie główne?
Przygotowujemy fileta.
Co w środku?
Rolady.
Boczniaki.
Boczniaki, cebula i mięso zmielone razem połączone ze śmietanką.
Super, żeby się związało to wszystko, super.
Tak. Przygotowuję też pire dyniowo-marchewkowe, sos serowo-orzechowy i cepelina też faszerowanego boczniakami i cebulą.
Jeszcze cepelin, jestem bardzo ciekawy.
Oby wam wystarczyło czasu, życzę wam powodzenia i oby było smacznie.
Fajnie, że pojawiały się bardzo duże ilości warzyw. Fajnie, że pojawiły się buraki. Buraki po prostu uwielbiam. Pojawiały się nasze polskie smaki, czyli fantastycznie. Wydaje mi się, że fajnie był uwydatniony smak drobiu.
Doświadczenie sprawia, że o pewnych rzeczach wiesz. Na przykład niedogotowany brokuł, który zmiksujesz, jest gorzki. No i takie niektóre niuanse tutaj były wyczuwalne, że mimo wszystko młodzi ludzie trochę trema ich zjadła. Bałem się, że te dania będą nijakie, a w większości były smaczne i coś sobą reprezentowały. Tu widać też dobrą szkołę i dobry warsztat ich nauczycieli. I po prostu widać też w ich daniach przygotowanie, czystość pracy, to jak przyjechali przygotowani, w czym mieli półprodukty, to widać też nauczycieli i ich kunszt kulinarny.
Jestem w ogóle zachwycony wszystkimi uczestnikami. Przypominam sobie siebie, jak miałem 15-16 lat i jak gotowałem, a więc byłem mniej więcej na tym samym poziomie lub nie niżej. A więc wszystkim jeszcze brakuje trochę ogłady, ale poziom, który pokazali, energię, którą i kreatywność naprawdę zasługuje ich na nasze uznanie. Zaskoczyli mnie ilością technik użytych. Nie było tylko smażenia, ale było i duszenie, było sous vide, były pierogi. Działo się bardzo, bardzo dużo, a więc zadowolony jestem. Dziś jest dzień, kiedy muszą się wykazać kreatywnością, pomysłowością. Będą mieli cztery główne produkty, a więc to będzie drób, topinambur, skorzonera i pomarańcza. Teoretycznie produkty, których ciężko połączyć razem, ale będą mogli sobie dobrać z całej masy produktów, które stworzą wspaniałe kompozycje. Słuchajcie, trzeba tego dnia wykazać się nie lada kreatywnością, pomysłowością i intuicją kucharską, na którą dzisiaj bardzo liczymy.
To, że te warzywa nie są takie oczywiste, my je odkrywamy od jakiegoś czasu od nowa, co młodzi ludzie mogli się z nimi jeszcze nie spotkać. Sama salsefia jest trudnym warzywem, długo trzeba ją gotować, szybko ciemnieje po obraniu i nie jestem pewien, czy będą o tym wiedzieli. Pomarańcz wykorzystałbym do sosu, cytrusowy posmak, kwasowość bardzo fajnie komponuje się na pewno do drobiu. Salsefia samym swoim wyglądem przypomina szparaga, ugotowałbym z bułką tartą, a topinambur wykorzystałbym jego orzechowy smak, podbijając przez pieczenie.
Moje drogie, moi drodzy, Danie główne, 4 talerze, 4 główne produkty, dodatkowe, czas, start!
Jaki pomysł na Black Boxa dzisiaj?
Chcemy zrobić rolatkę z piersi, z fileta. Do środka pójdzie mięso zmielone lub ten z ćwiartki. Z pozostałości, czyli z pałki, kości i ze skóry zrobimy na tym sos. Dodamy do niego trochę skórki z pomarańczy, zrobimy go tak, żeby wszystko miało wyjść w smaku słodko-kwaśnym. Postaramy się. Do tego mleko kokosowe z topinamburów.
Salsefia to topinambur jak do wykorzystania?
Topinambur pójdzie jako dodatek, jako chipsy. Zrobimy z niego.
Okej.
Wykorzystacie jeszcze jakieś warzywa, żeby tam się działo na tym talerzu?
Tak.
Zrobimy jeszcze do tego pire warzywne.
No mamy pomysł, żeby zrobić pire z selera. Do tego zrobić pieczony topinambur z korzonerą i do tego ziemniak będzie do pire. I do tego będzie kurczak faszerowany.
Faszerujecie pierś czy faszerujecie udo?
Chcemy nafaszerować udko.
Dobra, czyli wytrybujecie z kości, filet w kostkę zmielony.
Tak. Tak.
Macie pomysł, jak doprawić ten farsz?
Myślimy, że pokroję na taką cienką kostkę. Do tego będzie szpinak.
Dziewczyny, powiedzcie, jaki macie pomysł na dzisiejsze danie?
Ogólnie to zrobimy rolatkę z szpinakiem. Mam taki pomysł właśnie.
Rolatkę ze szpinakiem. Dobra, którą część będziecie...
Myślę, że tego fileta będziemy używać.
Dobrze, a z dwóch pozostałych?
To dodamy do bulionu.
Do bulionu.
Jeszcze myślimy jeszcze, ale no.
Myślicie jeszcze. Dobrze, pamiętajcie, że macie nas pod ręką i gdyby wam zabrakło inspiracji, to na pewno ja i Dawid wam pomożemy.
Drogie panie, co przygotowaliście, jaki macie plan na to danie?
Zrobić farsz z udek i szpinaku z czosnkiem, zafaszerować filet w środku i wtedy chipsy z batatów i
Okej.
I skorzonery.
A pomarańczkę jak wykorzystacie?
do sosu
Do sosu. Jakimś czosnkiem, chili, nie wiem, imbirem, mlekiem kokosowym?
z mlekiem kokosowym.
Nie bójcie się, nie bójcie się bawić.
Tu mamy.
Pierś kurczaka, pałkę i w planach mamy jeszcze to podsmażyć. Na bazie tego, co podsmażymy, mamy w planach zrobić z tego sos i wykorzystać do tego pomarańcze.
Tak. Tak.
I do tego będą chipsy.
Chipsy ze skorzonery, brawo.
Tak. I mamy w planach jeszcze tego cośka użyć do mięsa.
Ale gotujecie to, pieczecie?
Podsmażymy to.
Może wam to się nie udać.
No to upieczemy to.
Okej.
Piekarnik jest nastawiony.
Tam jest tego jeszcze trochę więcej, nie obierajcie tego, bo pod skórką jest tego najwięcej smaku. Ładnie, szybciutko umyć.
Dobrze.
A do czego ziemniaczek?
Ziemniaczek będzie jakby nafaszerowany.
Ziemniaczek będzie nafaszerowany. Zapomniałyście, Boże, jak to pięknie brzmi. Już brzmi smacznie. Czyli tu będzie farsz z gotowanego mięsa i nafaszerowany bo...
Podsmażonego, z przyprawami, super.
Tak.
Super, strasznie się cieszymy, bo bardzo niekonwencjonalnie i taki pomysł, na który byśmy nie wpadli.
Brzmi super.
Podpatrzyłem, że roladka ze szpinakiem i karmelizowana pomarańcza.
Tak. Tak.
Chcemy wykorzystać coś z pomarańczą imbir albo coś z papryczką chili.
O, bardzo dobrze. O, już tu, no.
O, już dobrze, bo już kubki smakowe zaczęły pracować.
A tam, słuchajcie, nie chciałem za dużo podkładać, ale też jest mleko kokosowe, to w ogóle zagrało.
Właśnie wiemy, to papryczki chili nam pasuje.
To już mi zagrało i wam chyba też.
Tutaj co się dzieje, powiedzcie?
Bulion się robi do sosu, baza do sosu.
Roladka ze szpinakiem. Czyli co, filet, do środka szpinak
Tak. Najpierw przysmażony z czosnkiem.
Przysmażony.
i do tego będzie sosik, a
Brzmi bardzo smacznie.
tak, tak i czekamy bardzo, bo brzmi naprawdę ciekawie, super.
Powodzenia.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Jestem zachwycony poziomem i ich kreatywnością. Nie spodziewaliśmy się takich połączeń. Uważam, że dzisiejszy dzień był naprawdę wyjątkowy, ze względu na to, że zawodnicy nie znali produktów, a wyczarowali z nich naprawdę małe dzieła sztuki. Największy chyba problem były problemy techniczne, a więc wiemy o tym, że muszą się jeszcze troszkę uczyć, ale smakowo te wszystkie dania się obroniły.
Na pewno to nie jest proste. Coś, jeśli robisz coś pierwszy raz, to zawsze jest większy stres. Nigdy wcześniej nie robiłeś tego, nie wiesz, czy to ugotować, czy upiec, a w tak młodym wieku to bardziej jeszcze podbija stres i na pewno nie jest to łatwe. Te smaki były bardziej takie dosadne, bardziej takie jak gdyby dopracowane. Ale widać, że wczoraj byli bardziej wyćwiczeni i te ruchy były bardziej płynne. Dzisiaj jednak mimo wszystko trochę momentami się gubili.
Estetyka, forma podania jak najbardziej, praca, stanowisko, porządek. Myślę, że to wszystko było ciekawe. Doświadczenie dla młodych ludzi, gdzie nie mają tego kontaktu i tych podpowiedzi od nauczycieli, od szefa kuchni. Zaskakujące, fajne połączenia, ciekawostka, coś, czego nigdy jeszcze nie obrabialiśmy na zajęciach. Fajnie wykorzystany produkt. Myślę, że się spisali wzorowo.
Musiały dziewczyny na poczekaniu tak naprawdę wymyśleć przepis i stworzyć, połączyć z tego pudełka niespodzianki danie, to ja jestem z nich bardzo dumna.
Jestem pod wrażeniem, naprawdę bardzo pozytywnie mnie zaskoczyły. Wiedziałem, że będzie dobrze, ale nie, że aż tak. Nie no, panowie tutaj wymyślili wężymorda czarnego, czyli tą słynną skorzonerę.
Słonecznik bulwiasty też, no takie dość zapomniane składniki. No dziewczynki pracują z warzywami i to dość dużo, ale to było dla nich nowość.
Było niesamowite, przede wszystkim eksplozja smaków, to wszystko, co było zawinięte w piersi z kurczaka, czy była faszerowana. Byłam pod ogromnym wrażeniem właśnie tego, jak dobrały smaki, jak wykorzystały wszystkie składniki. Połączenia tych smaków, które pojawiły się na dzisiejszych talerzach, były naprawdę obłędne. Uważam, że jest to dla nich niesamowite doświadczenie, praktyka, to, że znajdą się w takim miejscu i tego, czego doświadczą, to tylko na duży plus na ich przyszłość i myślę, że mogą też wierzyć w to, że mają szansę zaistnieć w tym świecie w przyszłości.
Jestem dumna, że nie bały się połączyć nowych smaków. Chips był rewelacyjny. Współpraca między nimi z obserwacji powód do dumy, bo już ten pierwszy stres z wczorajszego dnia minął i dzisiaj wymieniały się doświadczeniem, pomysłem, kreatywnością. Według mnie wyszło bardzo dobrze.
Bardzo dobrze, jestem z dziewczyn naprawdę, naprawdę dumny i no cóż mogę powiedzieć zresztą, no tego się spodziewałem, było idealnie. Smakowo wszystko się zgadzało, jak do każdego talerza wiadomo, że możemy się do pewnych elementów przyczepić, coś trzeba jeszcze przepracować, nad czymś popracować. Myślę, że największa zaleta była taka, że smakowo na talerzu zgadzało się, przynajmniej dla mnie wszystko.
Miejsce numer 3. Bitwa na drobiowe smaki. Walka o puchar. Weronika Kopała.
I Jagoda Jankowska.
Była dosyć mocna konkurencja, zwłaszcza że to nasz pierwszy udział w jakimkolwiek konkursie.
I nowe składniki.
Tak, nowe składniki, z którymi nie miałyśmy do czynienia. Ciężko było wypieczenie mięsa. Faktycznie trzymałyśmy trochę za długo, przez co zrobiło się pewnie jakieś suche albo to na pewno będzie do poprawy.
Chciałybyśmy pozdrowić pana Michała Rejniaka.
Miejsce numer 2 Bitwy na drobiowe smaki. Natalia Nalaskowska.
I Nikola Nieremińska.
W ogóle zaskoczyłam się, że przeszliśmy dalej z Nikolą. Jesteśmy z tym zaskoczeni pozytywnym.
Ja w ogóle się cieszę, że jesteśmy w tym finale i że mamy to drugie miejsce.
Trochę ciężko było, ale później już było lepiej. Za mało sosu zrobiliśmy i musieliśmy go dorobić. Ja pozdrawiam moją rodzinę z Mlewa.
A ja moją rodzinę z Torunia.
To za te 2 dni pracy.
Tak.
Gdzie byliśmy naprawdę pod wrażeniem czystego stołu, pracy, i smaku. Błażej Zieliński.
I Dawid Oświęcimski.
Dużo emocji, nowe produkty, jeden przynajmniej, z którym jeszcze wcześniej się nie spotkaliśmy, ale przez to finał był ciekawszy, plan na finał, więcej przygotowań, na pewno. Trzeba się spiąć, <clears throat> no i walczyć o swoje, dać z siebie 100%.
Będziemy dużo trenować, oczywiście różne kombinacje smaków, aromatów, no tak, aby wszystko było dopracowane do perfekcji.
Chciałem pozdrowić wszystkie osoby, które nam pomogły w przygotowaniach, czyli Kamila Tużnika, Marcina, który pomógł nam też i szczególnie Wojtka Mazura, bez którego nie doszlibyśmy tutaj i moim zdaniem, gdyby nie on, to nie wiem, czy byśmy wyszli z pierwszego etapu.
Ja również pozdrawiam Kamila, Marcina i Wojtka. I oczywiście też mojego tatę ze Strzelec Krajeńskich.
Ale mamy też jeszcze jedno wyróżnienie, które pojedzie z nami do Warszawy i to wyróżnienie otrzymują dziewczyny Kamień Biały, Emilia i Wiktoria.
Fajnie tak. Już mniej stresu niż wczoraj, ale...
Na pewno prezentacja dania mogłaby być lepsza. Było pierw ciężko wymyślać wszystko, no ale mamy nadzieję, że efekt był. Chcielibyśmy pozdrowić pana Emila Zapiska, naszego dyrektora oraz naszą wspaniałą nauczycielkę, panią Iwonę Westfalewską.
I pana Piotra Chmielewskiego, i rodzinę, i przyjaciół, i mojego kota, Rudego.
Zakończył się etap eliminacji bitwy na drobiowe smaki. Widzimy się na kolejnym etapie w Ustroniu. Do zobaczenia.